Moją specjalizacją jest młodzież i osoby dorosłe. Nie zajmuję się dziećmi, ale dzisiaj przekornie będziemy mówić o rozwoju psychicznym dziecka od wczesnych etapów życia. I tak, zaczynając okres prenatalny, czyli od poczęcia do narodzin. Jest to taki okres, który wydawałoby się, że być może jest na linię. Być może jest pominięty, może bez znaczenia. No nie jest bez znaczenia. Tak naprawdę w tym okresie następuje intensywny rozwój najważniejszych organów, jakie człowiek posiada. Następuje rozwój mózgu, układu nerwowego, intensywny rozwój struktur neuronalnych. Co w tym okresie się dzieje? Jakie rzeczy musi matka zachowywać, żeby to dziecko poszło z tym pakietem tak naprawdę dobrych genów, dobrych komórek i żeby coś się nie podziało. W momencie rozwoju mózgu istotną rzeczą jest, żeby matka również miała taką dużą troskę o to przyszłe potomstwo poprzez prawidłowy sposób życia, unikanie stresu, unikanie używek. Nawet najmniejsza ilość alkoholu może spowodować nieodwracalne zmiany w układzie nerwowym, na przykład. Matka powinna być również dla siebie czuła, prawda? Ponieważ przekazuje te emocje swojemu dziecku. Reakcje na bodźce, dźwięki, bicie serca matki, głos również ma nieodzowne znaczenie pozytywne na wpływ i wpływ na płód. Wpływ środowiska prenatalnego, stres matki, dieta, używki, wspomniałam już o tym wcześniej. I efekt długoterminowy deficytów, które występują w związku z tymi, powiedzmy, negatywnym wpływem środowiska, czyli zaburzenia regulacji emocji. Teoria przywiązania to już z podstaw psychologii, czyli postawa tuż przed narodzinami samej mamy. Niemowlęctwo, czyli wiek od narodzin do pierwszego roku życia. I tutaj rozwój emocjonalny, powstanie więzi, czyli dziecko musi mieć zabezpieczone poczucie bezpieczeństwa, poczucie troski rodzica, czyli jakby wracamy do tego, co w okresie prenatalnym, tylko teraz już mamy żywy organizm, którym powinniśmy się zaopiekować w sposób odpowiedzialny. W tym czasie również nawiązują się relacje, nawiązuje się więź, wyrażanie emocji poprzez płacz, uśmiech do 6. tygodnia życia u dziecka. Jest to okres, który również powinien być zabezpieczony, aby nie ponosiło dziecko w przyszłości konsekwencji w sferze poznawczej tak naprawdę. Rozwój poznawczy, rozpoznawanie twarzy, głosu matki.
Zasada stałości obiektu około 8 miesiąca i rozwój społeczny, czyli reakcje na opiekuna i u dziecka pojawia się również lęk separacyjny, który występuje pomiędzy 9 a 12 miesiącem życia. Tutaj moja przedmówczyni wspomniała o znaczeniu responsywnego rodzicielstwa, czyli reagowania na potrzeby dziecka. I przykład tutaj, dziecko płacze, czyli mama powinna podnieść, ukoić ten płacz, zabezpieczyć dziecko emocjonalnie. Dziecko nigdy nie płacze bez powodu. Zawsze jest jakiś powód tego płaczu u dziecka. To jest jedyna forma, kiedy jeszcze nie mówi, komunikowania się werbalnego z rodzicem. No i tutaj potrzeby emocjonalne w tym wieku. Bezpieczeństwo fizyczne i emocjonalne. Niemowlę jest całkowicie zależne od opiekuna. Bliski kontakt fizyczny, o tym też już wspominaliśmy przez poprzedniczki, czyli przytulanie, noszenie, kołysanie. Stała obecność i szybka reakcja na sygnały. Jak zaspokoić potrzeby? Czyli natychmiastowe reagowanie na płacz, niemowlę nie manipuluje, niemowlę nie ma złych intencji, niemowlę po prostu komunikuje potrzebę. Karmienie na żądanie, bliskość skóry do skóry, czyli tak zwane kangurowanie, czuła mowa, kontakt wzrokowy, czyli to też buduje więź i przekazuje pozytywne wibracje. Stałość opiekunów. Dziecko potrzebuje przewidywalności, czyli stabilna psychicznie matka da stabilnie psychiczne potomstwo. Dlaczego to ważne? Wytwarza się bezpieczny styl przywiązania. Dzieciństwo wczesne, czyli wiek od roku do 3 lat. Kształtowanie tożsamości. I tutaj według teorii Eriksona postrzega siebie jako odrębne ja, jako odrębny byt. Pojawiają się kryzysy. Pierwsze kryzysy związane z wstydem i zwątpieniem. Dziecko zaczyna emocjonalnie podchodzić do siebie, do własnego ja. Rozwój mowy, ekspozycja słownictwa, nauka przez naśladownictwo. Kiedy dziecko nie naśladuje, mamy pierwszy sygnał, że coś się dzieje, prawda? To jest jeszcze nie ten etap, żeby dziecko diagnozować w kierunku innych zaburzeń związanych z ewentualnymi zaburzeniami parcjalnymi, czyli na przykład występowaniem autyzmu. W autyzmie w spektrum dzieci nie naśladują. To jest też ważne, żeby zwrócić na to uwagę. Rozwój mowy, to mówiliśmy. Rozwój emocjonalny, emocje złożone, czyli według teorii Eriksona duma, wstyd, zazdrość. Uczenie się regulacji emocji poprzez relacje z dorosłymi. Będzie dziecko naśladowało dorosłych. Rozwój poznawczy.
Myślenie egocentryczne, czyli ja. Brak rozumienia punktu widzenia innych, jeszcze nie ten etap. Zdolność do symbolizacji, czyli zabawa w udawanie. I tutaj potrzeby emocjonalne, bliskość z opiekunem przy równoczesnym rozwijaniu autonomii, ja sam, sama. Rozumienie emocji, dziecko przeżywa silne emocje, ale nie umie ich regulować. Potrzeba przewidywalności i rytuałów. Daje poczucie kontroli dziecku. Jak zaspokoić potrzeby? Pozwolenie na eksplorację przy zachowaniu kontaktu z opiekunem, czyli też musimy mieć uwagę, że dziecko może robić rzeczy, za które nie będzie odpowiadało. Będzie je robiło, nie mając na uwadze swojego bezpieczeństwa też. Nazywanie emocji. Widzę, że jesteś zły, bo widzę, że się zdenerwowałeś, bo, a nie jesteś zły, prawda? Czyli nie nazywamy, nie opiniujemy tutaj. Bliskość fizyczna, wspólne czytanie, siadanie na kolanach, przytulanie przed snem, unikanie zawstydzania i ignorowania emocji. Niestety bardzo ważne. Te wszystkie nieprzepracowane etapy, od wczesnych etapów dzieciństwa, niestety konsekwencje są często dramatyczne. Dlaczego to ważne? Bo dziecko buduje poczucie tożsamości i samodzielności. Wiek przedszkolny. 3 do 6 lat. Tożsamość i samowiedza. Dziecko zaczyna opisywać siebie. Cechy zewnętrzne i umiejętności. Potrafi już nazywać czynności emocjonalnie. Rozwój moralny. Rozumienie dobra i zła oparte na karze i nagrodzie. Czy stosowane zawsze nagroda i kara? Jest to dość kontrowersyjne. Rozwój społeczny. Zabawy grupowe. Pierwsze przyjaźnie w przedszkolu. Empatia, początkowy rozwój zdolności do współpracowania i współodczuwania. Rozwój funkcji wykonawczych, pamięć robocza, kontrola impulsów, planowanie. Jest to też końcówka tego wieku przedszkolnego jest doskonałym czasem do tego, żeby ewentualnie zdiagnozować dziecko na okoliczność występowania deficytów parcjalnych. I potrzeby emocjonalne, potrzeba miłości bezwarunkowej. Dziecko często testuje granice, często używa języka, w którym mama nie wie, co robić, ponieważ emocjonalny związek daje jej mało przestrzeni do tego, żeby podjąć słuszną decyzję. Uznanie, pochwała. Dziecko buduje obraz siebie, potrzeba bycia wysłuchanym, ważnym. Jak zaspokoić te potrzeby? Przede wszystkim słuchamy. Słuchamy aktywnie, słuchamy ze zrozumieniem komunikatów dziecka. Zaspokajanie kontaktu przez zabawę. Nie każdy rodzic będzie umiał bawić się z dzieckiem, ale można znaleźć alternatywę jakąś do gier, może do rysowania. Niekoniecznie muszą to być zabawki.
Tworzenie bliskich rytuałów, czyli wieczorne rozmowy, przytulanie, wspólne czytanie bajek przed snem. W ten sposób rozwija się empatia i samoświadomość. Wiek szkolny 6 do 12 lat, kryzys rozwojowy, znów na podstawie teorii Eriksona, pracowitość i poczucie niższości. Jest to nieodzowny etap, niestety występuje i niestety zawsze nie jest dobrze przepracowany. Rozwój poznawczy, stadium operacji konkretnych, logiczne myślenie, klasyfikowanie, rozumienie zasad. Tutaj w tym wieku często zauważamy, że dziecko idzie w którąś stronę, jeśli chodzi o edukacyjne sprawy, czyli ktoś powie, jest humanistą, jest ścisłowcem, gdzieś już tutaj te rzeczy u dziecka się rozwijają, te obszary mózgu. Relacje rówieśnicze, ważne dla budowania samooceny. Rozwój emocjonalny i moralny. I potrzeby emocjonalne. Więź emocjonalna z rodzicem nadal ważna, ale dziecko już wymyka się rodzicom spod kontroli, buduje własne relacje. Potrzeba uznania i docenienia wysiłku, czyli również podnoszenie u dziecka samooceny. Nie, że dostał jedynkę w szkole, ojej, ale ty jesteś, nie umiesz, nie jesteś niedobry, nie, w ogóle wszystko źle. Nie, dostałeś jedynkę, musimy popracować. Coś tam jest jeszcze do zrobienia. Jak zaspokoić te potrzeby? Okazywanie dumy z wysiłków dziecka, a nie tylko z efektów, czyli doceniamy. Doceniamy, że dziecko włożyło trud, być może z jakichś innych przyczyn niż, jak to rodzice często mówią, lenistwo czegoś nie zrobiło. Najpewniej jakiś inny jest powód tego typu jakby efektom zachowania dziecka. Rozmowy o emocjach. Szkoła, przyjaźnie, utrzymanie fizycznej bliskości i emocjonalnej z rodziną, w towarzystwie, rówieśnicze przyjaźnie. Wtedy zawiązują się silne i one są już bardziej zrozumiałe. Szacunek dla prywatności, ale stała dostępność emocjonalna. Szacunek do prywatności. Nie zabieramy dzieciom telefonów. One mają prawo do prywatności, natomiast stawiajmy granice i pokazujmy, kiedy należy powiedzieć dość, ale sobie samemu, czyli nauczmy odpowiedzialności w tym momencie.
Dobrze, dalej. I okres dojrzewania 12 i więcej lat. Potrzeby emocjonalne. Potrzeba autonomii i prywatności, ale też niewidocznej obecności rodzica. Potrzeba zrozumienia, a nie kontroli. Bezpieczeństwo emocjonalne w czasie burzy hormonalnej, kryzys tożsamości, czas jak zaspokoić te potrzeby, czyli szanowanie granic, szanujmy te nasze dzieci, dajmy im przestrzeń, a dobry wzór w nas samych będzie tak naprawdę owocował. Okazywanie zaufania, ale też stawianie tych jasnych granic, o których mówiłam, wspieranie w porażkach bez oceniania. Szanowni Państwo, dlaczego tak szybko przeleciałam przez tą prezentację? No nie specjalizuję się w dzieciach, od razu mówię. Specjalizuję się w młodzieży i osobach dorosłych. Dostrzegam potworne, potworne problemy emocjonalne dzieci. Dzieci suicydalne. Coraz więcej tego typu zjawisk trafia w nasze ręce, nas specjalistów. Zastanawiamy się tak naprawdę, gdzie leży przyczyna. Wszelkie te etapy, wszystkie, które dziecko w swoim życiu przeżywało od początku, tak naprawdę od wczesnych etapów życia, a nawet z okresu prenatalnego, ma swoje konsekwencje w tym, jak funkcjonuje, kiedy staje się człowiekiem dorosłym, w okresie dojrzewania. Cudowni ludzie, młodzież. Wczoraj jeden z nauczycieli powiedział: nie, nie prowadźcie warsztatów, ja muszę być, bo tu z panią Wiolą prowadziłyśmy, bo nie dacie sobie rady. Dałyśmy radę i powiem szczerze, warsztaty zakończyły się oklaskami. Dałyśmy zrozumienie tej młodzieży. Nie tylko ocena, ale i popatrzenie na to, że w ich słabych stronach jest wielka siła. W ich deficytach, które gdzieś tam nie zostały prawidłowo przepracowane, jest wielka siła. Odwróćmy to znaczenie i zauważmy, że tak naprawdę to nadal są dzieci i mamy tutaj przestrzeń do tego, żeby z nimi pracować i jeszcze od nowa budować pewne systemy zachowań, które będą funkcjonowały w dorosłym ich życiu, w relacjach międzyludzkich i społecznych. Ja dziękuję, to tyle. Szybciutko. Nie.
Wielkie brawa dla pani Marleny Chrapusty i zapraszamy do kącika po prawej.